Szanowni Państwo, witam na kanale Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Gdańsku. Zadanie jest finansowane ze środków Ministra Spraw Zagranicznych. Poglądy, opinie, stanowiska, które będą prezentowane podczas dzisiejszego wideoblogu, nie są oficjalnym stanowiskiem Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. A my kontynuujemy serię naszych wideoblogów i dzisiaj pomówimy o Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego, pomówimy o NATO, a naszym ekspertem, znawcą tematu będzie pan profesor, doktor habilitowany Jacek Tebinka z Uniwersytetu Gdańskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Szanowni Państwo, szanowny panie profesorze, doskonale wiemy, jeżeli zapytamy nawet na ulicy, w sądzie ulicznej, że Polska jest członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego i to od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Ale jeżeli byśmy zapytali, skąd wzięło się NATO, skąd taki pomysł na taki sojusz, na taką współpracę państw, to wielu miałoby już nieco większe problemy. Mamy na szczęście specjalistę dzisiaj i w związku z tym pierwsze moje pytanie, na które bym sobie pozwolił, szanowny panie profesorze, brzmi: skąd się wzięło NATO? Jaka jest geneza tej organizacji?
No, NATO, czyli Organizacja Traktatu Północnoatlantyckiego, powstała na początku zimnej wojny jako organizacja obronna państw Europy Zachodniej, Stanów Zjednoczonych i Kanady. Od właściwie tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku coraz bardziej narastało napięcie między z jednej strony Związkiem Radzieckim, no i blokiem państw satelickich, które no, zostały zwasalizowane przez, przez Związek Radziecki w końcowej fazie drugiej wojny światowej i w tym okresie przejściowym po drugiej wojnie światowej, no a z drugiej strony pomiędzy państwami Europy Zachodniej i Stanami Zjednoczonymi. Z Obie strony wyszły z drugiej wojny światowej no, bardzo mocno osłabione. Związek Radziecki rządzony przez Stalina poniósł gigantyczne straty ludzkie, ponad dwadzieścia milionów zabitych, osób, które umarły, zniszczenia w tej części, która, która była okupowana przez Niemcy, też gigantyczne. Z drugiej strony Europa Zachodnia no, nie, nie, nie była w sposób porównywalny osłabiona czy zniszczona, no ale jednak z gry jako element równowagi sił wypadły Niemcy, no bo one były okupowane przez cztery mocarstwa. Francja była państwem osłabionym i wyszła z tej drugiej wojny światowej No, w, można powiedzieć, z jednej strony utraciła cześć, no, współpracując w postaci reżimu Vichy z, z Niemcami hitlerowskimi, z drugiej strony jej armia była stosunkowo niewielka. Wielka Brytania miała olbrzymie zobowiązania w swoim imperium kolonialnym, które podlegało procesowi dekolonizacji. Też była państwem finansowo-gospodarczo bardzo osłabionym przez drugą wojnę światową. Stany Zjednoczone w przeciwieństwie do pierwszej wojny światowej pozostały jednak militarnie w Europie, chociaż zmniejszyły znacząco swoją obecność, porównując oczywiście do końca drugiej wojny światowej. Długo moglibyśmy analizować, no, jakie były przyczyny wybuchu zimnej wojny, no ale na pewno jednym z takich istotnych konfliktów, który dał bezpośredni powód do powstania Paktu Północnoatlantyckiego, to była blokada Berlina, czyli próba wyrzucenia przez Stalina w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku mocarstw zachodnich, zachodnich sektorów Berlina, który był okupowany przez cztery mocarstwa. Każde z nich, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Francja i Związek Radziecki, miały własną, własny sektor okupacyjny. Ta blokada Berlina, czyli odcięcie połączeń komunikacyjnych, lądowych, rzecznych przez Związek Radziecki z tych sektorów zachodnich Berlina do stref okupacyjnych mocarstw zachodnich w Niemczech, doprowadziła do poważnego kryzysu między obu stronami. No, Zachód oczywiście był bardzo słaby w Berlinie, no bo on był otoczony, można powiedzieć, przez, przez Armię Czerwoną. No ale jeśli Stalin zachowywał się w tak agresywny sposób w przypadku Berlina Zachodniego, no to też powstawała kwestia, czy nie posunie się znacznie dalej. Cały czas w tym okresie czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć, czyli do momentu powstania NATO, Związek Radziecki miał przewagę konwencjonalną, jeśli chodzi o siły lądowe nad armiami państw zachodnich i no, dosyć nielicznymi siłami armii amerykańskiej, które no, pozostawały, pozostawały w Niemczech. Mimo że oczywiście Sowieci też zmniejszyli znacząco swoją, zdemobilizowali znaczną, znaczną część swoich sił zbrojnych. Czyli sumując ten kryzys berliński plus nieufność po obu stronach, to były te czynniki, które doprowadziły do, do powstania Paktu Północnoatlantyckiego. No istotny element no to było oczywiście zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w bezpieczeństwo, w bezpieczeństwo europejskie. Pamiętajmy to, to, co się stało po pierwszej wojnie światowej, kiedy kiedy Stany Zjednoczone od dwudziestego roku z Europy się wycofały ze spraw europejskich, jeśli chodzi o politykę, o kwestie bezpieczeństwa.
Dziękuję bardzo, panie profesorze, za to wprowadzenie do tematyki NATO. Powiada się, że jeżeli chodzi o wskazanie na takie główne przyczyny czy główne cele, dla którego powstało NATO, niektórzy lubią wskazywać na słynne stwierdzenie, tutaj już na język polski przełożę, żeby utrzymać Amerykanów w środku w Europie, żeby trzymać Związek Radziecki Sowietów na odległość i żeby trzymać Niemcy pod kontrolą. Podobno takie również dewizy miały przyświecać. Ile prawdy jest w tym stwierdzeniu z jednej strony, a z drugiej, jak wyglądała ta kwestia głównego Antagonisty, czyli Związku Radzieckiego i jego bloku wojskowego, zwanego Układem Warszawskim. Jak moglibyśmy tutaj wskazać na elementy rywalizacji między tymi blokami militarnymi?
No, zaczynając od tego, od tego zdania, to, to Zbigniew Brzeziński lubił, lubił używać ten, ten, nawet nie wiem, czy on nie, nie, nie był pomysłodawcą tego, tego bontomu. Coś w tym było, no tylko pamiętajmy, że, że jeśli chodzi o utrzymanie Niemiec pod pewną kontrolą, no to w gruncie rzeczy dopiero remilitaryzacja Republiki Federalnej Niemiec powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku z trzech zachodnich stref okupacyjnych w Niemczech, no spowodowała dyskusję, znaczy to powstanie R F N spowodowało dyskusję i wojna koreańska, w jaki sposób wzmocnić siły NATO w Europie. Pamiętajmy, że to był, no to było stosunkowo, nie, nie, znaczy stosunkowo niedługi, niedługi okres od drugiej wojny światowej, od, od wspomnień Niemców jako, jako okrutnych okupantów. No więc również w Europie Zachodniej niełatwo było przekonać, że, że trzeba dokonać, trzeba stworzyć armię zachodnio-niemiecką. Znaczy, no pamiętajmy, że tą armię zachodnio-niemiecką no, tworzyli generałowie Wehrmachtu, którzy no, jakoś umknęli wymiarowi sprawiedliwości, no bo najczęściej trudno było im coś udowodnić, bo też wymiar sprawiedliwości Republiki Federalnej Niemiec był dosyć pobłażliwy wobec nich. W pięćdziesiątym czwartym roku w układach paryskich mocarstwa zachodnie zgodziły się na to, żeby utworzyć armię zachodnio-niemiecką o nazwie Bundeswehra, ale nałożono też różnego rodzaju ograniczenia, na, jeśli chodzi o, o rodzaje broni, no oczywiście zakaz broni atomowej, biologicznej, chemicznej. No i w, zakazano Niemcom tworzyć sztabu generalnego, czyli siły Bundeswehry miały podlegać dowództwu wojskowemu NATO i to ono miało decydować planistycznie o ich wykorzystaniu. No i rzeczywiście ta remilitaryzacja Republiki Federalnej Niemiec, która, pamiętajmy, cały czas negowała granice Polski na Odrze i Nysie Łużyckiej, co dawało z kolei możliwość reżimowi komunistycznemu w Polsce pokazywania R F N jako tego wroga i starania się o tą nacjonalistyczną, narodową legitymizację w, w społeczeństwie polskim, co się częściowo, szczególnie Gomułce, w pierwszym etapie jego rządów udawało. Otóż Republika Federalna Niemiec w ciągu no, kilku lat stworzyła rzeczywiście dosyć silne siły zbrojne i one stały, Bundeswehra stała się no, takim podstawowym trzonem armii lądowej w następnych, w następnych dziesięcioleciach, na tym głównym, centralnym froncie europejskim. Także no, to, to, to zdanie, które pan wypowiedział, <laughs> jak najbardziej ma, ma, ma sens w tym historycznym, zimnowojennym wymiarze. Natomiast przyjęcie R F N do NATO w pięćdziesiątym piątym roku, jest takie zdjęcie z Rady Północnoatlantyckiej, czyli z tego głównego ciała politycznego Paktu Północnoatlantyckiego, na którym kanclerz Konrad Adenauer, kanclerz R F N, pierwszy raz pojawił się na posiedzeniu. Państwa bloku radzieckiego wykorzystały, czy też Przede wszystkim Moskwa, no bo to ona była inicjatorem do stworzenia w pięćdziesiątym piątym roku Układu Warszawskiego, traktatu o, też o wzajemnej obronie. Jak popatrzeć na, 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 na niektóre zapisy, to one są w gruncie rzeczy dosyć podobne do, do Paktu Północnoatlantyckiego. Układ Warszawski, którego no, komunistyczna Polska była, była częścią, przewidywał, że w razie agresji państwa trzeciego na terenie Europy, dodajmy, pozostali członkowie mają przyjść mu z pomocą. Tam w pewnym sensie nawet ten, ten układ szedł nieco dalej niż, niż ten artykuł piąty Paktu Północnoatlantyckiego, który też mówił o wzajemnej pomocy w razie, w razie agresji. No oczywiście musimy odnotować, że pamiętając o dominacji, szczególnie w tym pierwszym okresie funkcjonowania NATO, Stanów Zjednoczonych w strukturach no i politycznych, dowódczych Paktu Północnoatlantyckiego, no to jednak starano się tam o to, aby w strukturach szczególnie wojskowych zachować pewien parytet wojskowych z różnych państw, w tym oczywiście tych mniejszych, chociaż no z reguły oni nie pełnili ważniejszych funkcji dowódczych. Zawsze w czasie zimnej wojny naczelnym dowódcą sił NATO w Europie był generał amerykański, no to wynikało po prostu z pozycji Stanów Zjednoczonych. Kiedy po październiku pięćdziesiątego szóstego roku, czyli po dojściu Gomułki do władzy, strona P R L-owska zapro-, zaproponowała Rosjanom, żeby stworzyć, żeby do, dowó-, zjedno-, zjednoczone dowództwo sił Układu Warszawskiego miało również podobny charakter, czyli żeby dowódcy z różnych krajów bloku radzieckiego zajmowali tam istotne stanowiska, no to odpowiedź Moskwy była, czy wy, towarzysze, chcecie nam tutaj jakieś drugie NATO tworzyć? I tak na dobrą sprawę to zjednoczone dowództwo sił Układu Warszawskiego było narzędziem radzieckiego sztabu generalnego. Tam byli oczywiście przedstawiciele poszczególnych bratnich armii, ale ich, ich znaczenie było czysto, czysto łącznikowe. Ale przy tych wszystkich słowach tutaj krytycznych pamiętajmy, że formalnie ten Układ Warszawski to był oczywiście narzędziem dominacji Związku Radzieckiego nad, nad krajami satelickimi, satelickimi. On też ewoluował. No, w latach sześćdziesiątych Rumunia, najpierw Georgia Deju, a potem Ceaușescu, no, była takim państwem, które, które robiła Moskwie sporo kłopotów. No, P R L Gomułki nie zgodziła się w sześćdziesiątym trzecim roku, żeby na przykład przyjąć do Układu Warszawskiego Mongolię. To był pomysł Chruszczowa, co by oznaczało rozszerzenie, rozszerzenie zobowiązań wynikających z Układu Warszawskiego poza, poza Europę. A przecież ten układ powstał, tym straszakiem było, było NATO, a nie komunistyczni Chińczycy, z którymi Moskwa w sześćdziesiątym trzecim roku miała, miała duży problem. Czyli Podkreślając tutaj ten, ten, ten charakter Paktu Północnoatlantyckiego, jeśli chodzi o proces dochodzenia do decyzji politycznych poprzez, <clears throat> przepraszam, decyzję, znaczy konsensus poprzez dialog, oczywiście musimy pamiętać, że w tych pierwszych dekadach, w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych pozycja Stanów Zjednoczonych, Wielkiej, Wielkiej Brytanii, Francji była dominująca. Potem dołączyła do tego Republika Federalna Niemiec, która z tego karła politycznego w latach sześćdziesiątych zaczęła stawać się też państwem no, bardzo no, mają, wnoszącym znaczący wkład militarny i też politycznie mający, mająca coraz więcej do, do powiedzenia.
Szanowny panie profesorze, na przestrzeni dziesięcioleci zmieniały się także pewne założenia, jeżeli chodzi o sposób reagowania państw Sojuszu Północnoatlantyckiego w przypadku agresji. Mieliśmy tutaj różne koncepcje i różne doktryny. Pan profesor był uprzejmy wskazać także na argumenty natury atomowej. Wiadomo, na początku ładunki jądrowe w ramach NATO miały jedynie Stany Zjednoczone, ale później dołączyły także, jak wiemy, Wielka Brytania i Francja. Chciałbym zapytać, w jakim kierunku, w jaki sposób ewoluowała ta strategia reagowania ze strony państw NATO? Co się na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat, patrząc tak z grubsza, zmieniło?
No, w gruncie rzeczy to jest dosyć skomplikowana <laughs> sytuacja, bo to przez dziesięciolecia, w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych to się różne poglądy ścierały. Znaczy, po pierwsze, pamiętajmy, że podpisanie Traktatu Północnoatlantyckiego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku przez wówczas dwanaście, dwanaście państw, dzisiaj członkami jest aż trzydzieści, w tym no, Szwecja i, i, i Finlandia czekają na ratyfikację, tym, tym, opóźni, opóź, tym państwem, które opóźnia tą ratyfikację, jest Turcja, ale wróćmy do, wróćmy do wcześniejszego okresu. Słabością, słabością NATO była, było to zróżnicowanie. Związkowi Radzieckiemu, czy to w okresie, kiedy bilateralnie wymuszał na państwach bloku radzieckiego zbrojenia i, i standaryzację uzbrojenia, czy poprzez Układ Warszawski od pięćdziesiątego piątego roku, łatwiej było kontrolować standaryzację na przykład uzbrojenia, co w przypadku państw NATO było bardzo dużym problemem i wymagało wielu uzgodnień. W tych latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych no, każde z tych większych państw chciało na przykład produkować własne, własne czołgi, różnego rodzaju samoloty. Zróżnicowanie tego sprzętu było naprawdę daleko idące. Oczywiście no, każdy myślał o miejscach pracy, o, o, o własnym uzbrojeniu w kontekście no, pewnej niezależności.
Dzisiaj jak widzimy na, na, na tą standaryzację broni, no i też pewnego rodzaju jednak dominację tych głównych producentów, to widzimy, jak daleko, jak daleko sytuacja się zmieniła. Słabość sił konwencjonalnych NATO, szczególnie jeśli chodzi o siły lądowe, czyli, czyli dywizje pancerne, dywizje zmechanizowane, liczbę jednostek artylerii, artylerii rakietowej, no to powodowało, że NATO nie mogło polegać jedynie na zbrojeniach konwencjonalnych i na budowie sił lądowych wobec przewagi wojsk Układu Warszawskiego. Chociaż odnotujmy, że w gruncie rzeczy przez cały czas zimnej wojny NATO posiadało istotne elementy, które tą przewagę poza bronią nuklearną ograniczało. No, przez cały okres zimnej wojny siły morskie NATO były o wiele większe niż Układu Warszawskiego, nawet mimo rozbudowy gigantycznej floty radzieckiej w latach siedemdziesiątych, czy właściwie od lat sześćdziesiątych w latach siedemdziesiątych. No i dalej, jeśli chodzi o lotnictwo, Układ Warszawski, a przede wszystkim lotnictwo radzieckie miało więcej maszyn, no ale jeśli chodzi o jakość tych maszyn, wyszkolenie pilotów, no to szczególnie takie państwa jak Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i potem Republika Federalna Niemiec wyraźnie dominowały. Natomiast wracając do tej podstawowej kwestii, o której pan, o którą pan pytał, czyli kwestii broni atomowej. Rzeczywiście do lat sześćdziesiątych, no tym, który posiadał broń nuklearną strategiczną i taktyczną, no to były Stany Zjednoczone. W, właściwie od końca lat pięćdziesiątych Republika Federalna Niemiec miała ambicje, żeby uzyskać dostęp do broni, do broni atomowej taktycznej. To się R F N nie udało. No i w latach sześćdziesiątych przyjęto, przyjęto taką zasadę, że Stany Zjednoczone użyczyły taktycznych ładunków nuklearnych. To były bomby atomowe, które, które samoloty kilku krajów natowskich miały możliwość rzucania, no ale na zasadzie, że umowny klucz do, do, do tej bomby atomowej był zawsze w rękach, zawsze w rękach Stanów Zjednoczonych. Wracając teraz do doktryny. Ta doktryna polegała przede wszystkim na tym, że w latach sześćdziesiątych, w czasach administracji Kennedy'ego wykształciła się, powstała doktryna elastycznego reagowania. Bo wcześniej mówiono o zmasowanym odwecie, no czyli w wypadku ataku radzieckiego, jego satelitów, ataku Układu Warszawskiego, chociaż pod względem głowic atomowych strategicznych w latach pięćdziesiątych byłoby to ze strony Moskwy samobójstwem. W tej sytuacji zamierzano po prostu użyć strategicznych sił nuklearnych amerykańskich, potem brytyjskich, francuskich e, przeciwko Z S R R i krajom bloku radzieckiego. No to doprowadziłoby do totalnej z, z, znaczy zagłady e, tych, tych państw, ale też Konsekwencje dla całej kuli ziemskiej mogłyby być straszliwe. Kennedy, kiedy dowiedział się na początku lat sześćdziesiątych, w sześćdziesiątym bodajże pierwszym roku, jak objął prezydenturę, że na przykład w, w przypadku Polski amerykańscy planiści szacowali, że około trzech milionów ludzi może zginąć. Amerykanie planowali teoretycznie bombardowanie celów strategicznych, czyli nie zamierzali niszczyć Krakowa jako Krakowa. No to był przerażony. No i postanowiono zmodyfikować tą, tą zasadę na, na rzecz zasady elastycznego reagowania, czyli w zależności od użycia siły i stopnia agresji ze strony Z S R R i krajów bloku radzieckiego miano odpowiednio reagować. Czyli jeśli mówimy tutaj o wojnie konwencjonalnej, gdyby doszło do konwencjonalnego układu, układu, ataku Układu Warszawskiego na siły natowskie, no powiedzmy na terenie R F N, no bo to był ten główny front, N R D, R F N, to ten główny front konfrontacji, no to miano użyć sił konwencjonalnych do ich powstrzymania. Gdyby one nie wystarczyły, no to użyć taktycznych ładunków jądrowych, no aż do dalej idących, dalej idącej eskalacji. Na całe szczęście, mimo różnych napięć i kryzysów zimnowojennych, do tego nigdy Do tego nigdy nie doszło. Od lat siedemdziesiątych państwa NATO coraz bardziej zmniejszały ten, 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 tą różnicę w siłach konwencjonalnych. Nie poprzez zwiększenie liczby żołnierzy, ale przede wszystkim poprzez coraz większe utechnicyzowanie. No i rewolucja informatyczno-elektroniczna doprowadziła do tego, że właściwie w latach osiemdziesiątych nowoczesne rodzaje broni, jakie Pakt Północnoatlantycki posiadał, szczególnie wiodące kraje, o których wspominaliśmy, powodowały, że groźba wojny atomowej ulegała zmniejszeniu. To znaczy te rodzaje broni przeciwpancernej, które, które NATO posiadało, no, znacząco mogły zmniejszyć ich i przewaga NATO w, w, w wojnie powietrznej, wojnie elektronicznej w powietrzu mogła spowodować, to widzieliśmy chociażby w, w przypadku w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w wojnie w Zatoce Perskiej, że państwa NATO najprawdopodobniej zdołałyby powstrzymać atak wojsk Układu Warszawskiego. Na, na szczęście nikt w Moskwie nie był na tyle szalony, żeby, żeby to próbować. I to jest też taka pewna puenta, którą można tutaj poczynić, że ten system odstraszania przy wszystkich słabościach, jakie NATO w czasach zimnej wojny zbudowało, on był na tyle, na tyle jednak znaczący, że Związek Radziecki i poszczególni dyktatorzy, Stalin, nawet Chruszczow, który był dosyć awanturniczy i nieprzewidywalny, woleli tego nie, nigdy nie testować.
Panie profesorze, dziękuję bardzo. Powiedzieliśmy dużo o przeszłości.
W związku z tym wydaje się tutaj zasadnym, żeby choć jedno pytanie zadać jeszcze o przyszłość. Pan profesor był uprzejmy wskazać na to, jak zmieniała się pewna strategia, jeżeli chodzi o Sojusz Północnoatlantycki, formy reagowania w przypadku ewentualnej agresji wojsk Układu Warszawskiego, agresji Związku Sowieckiego i jego sojuszników. Dzisiaj Związku Sowieckiego czy Związku Radzieckiego nie ma. Mamy oczywiście duże problemy na wschodzie w związku z agresywną polityką Federacji Rosyjskiej, co jest najlepiej widoczne w przypadku Ukrainy, ale mamy także problemy natury światowej, takie chociażby jak globalny terroryzm. Do jakiego stopnia w dzisiejszych realiach można powiedzieć, że dla Sojuszu Północnoatlantyckiego głównym punktem odniesienia, głównym celem istnienia jest obrona przed atakiem a do państw, na przykład takich jak Rosja, a do jakiego stopnia jest to sprawa już wyzwań natury światowej, takich chociażby jak walka z terroryzmem?
No myślę, że jedno i drugie, bo tutaj nie wchodząc w szczegóły, tą walką z, te, z terroryzmem, a właściwie z przeciwnikami władz afgańskich NATO zajmowało się w czasie interwencji w Afganistanie. No jak, wie, jak wiemy, ta obecność Zachodu i próba zbudowania państwa w Afganistanie zakończyła się niepowodzeniem i wycofaniem Amerykanów i ich sojuszników z Afganistanu. Przypomnijmy też działania antypirackie okrętów, okrętów nawodnych państw NATO na Morzu Czerwonym, wokół wybrzeży Somalii. Natomiast no, nie ma cienia wątpliwości, że największym zagrożeniem, które zostało w sposób no, bardzo obrazowy uwidocznione, no to jest obecnie Rosja i ta agresywna polityka prezydenta Putina, który, który, którego no, zdanie wypowiadane, powtarzane przy, przez badaczy, przez dziennikarzy wielokrotnie. Warto jednak przypomnieć o tym, że rozpad Związku Radzieckiego był największą geopolityczną katastrofą w dwudziestym wieku. No, Putin myślał tutaj o, o losie, o losie Rosjan, którzy pozostali w różnych republikach po, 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 postsowieckich, które stały się niepodległymi państwami, ale w gruncie rzeczy widać tutaj ewidentną tęsknotę do tego, aby, aby odbudować Imperium Rosyjskie. Te żądania, które, które prezydent Putin wystosował w zeszłym roku, kiedy no, próbował zmiękczyć Zachód, na, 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 próbował w zasadzie rozmawiać z Amerykanami ponad naszymi głowami, aby właściwie zrobić z, z tych nowych członków na Paktu Północnoatlantyckiego, czyli tych, którzy od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli kiedy Polska, Czechy i Węgry przystąpiły do NATO, członków drugiej kategorii. On zażądał, zażądał wtedy, aby, aby wycofać z, z tych państw instalacje obronne natowskie i tak na dobrą sprawę uczynić z tego aktu, artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego pustosłowie.
Na to administracja waszyngtońska nie zgodziła się, no oczywiście też nikt nie zamierzał się w, zgodzić na to w tych krajach, byłych krajach, w tych krajach, które kiedyś nazywaliśmy krajami postkomunistycznymi. No ale to dobrze pokazuje, jak, jak, jakie niebezpieczeństwo z punktu widzenia imperializmu rosyjskiego stanowił Pakt Północnoatlantycki i to nawet wtedy, kiedy no tam mało kto chciał się zbroić, prawda? Ten, ten, ta, ta różnica między zbrojeniami, wielkością zbrojeń Stanów Zjednoczonych i pozostałych państw członkowskich była przez całe dziesięciolecia, w latach dziewięćdziesiątych, na początku tego tysiąclecia e, znacząca. Te państwa mocno się rozbroiły. No Polska też do pewnego stopnia, no bo zbrojenia są, są kosztowne. Wydawało się, że przy, przy, przy całej swojej agresywnej polityce, przynajmniej do czasu wojny z Gruzją, Rosja nie jest tutaj jakimś większym zagrożeniem. No okazało się jednak, że jest. No nie ma cienia wątpliwości, że, że dyktator Rosji przekalkulował, znaczy źle skalkulował tą, ten, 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 nie, nie sądził, że z kilkudniowego próby obalenia władz w Kijowie zrobi się z tego trzystodniowa wojna. Natomiast co dalej? No, próba cały czas trwa, prawda? Trudno nam przewidzieć, jak się ułoży ta sytuacja w wojnie rosyjsko-ukraińskiej. Czy, czy, czy Ukraińcy wspierani przez, przez państwa NATO, no dodajmy, że tutaj Polska o, o, odgrywa w, tej, w, tej, w, tej, w, tej, w, tym, w tym wsparciu no, gigantyczną rolę, no bo lotnisko w Rzeszowie, nie tylko one, to są takie huby transportowe dla, dla, od początku wojny, czy właściwie nawet jeszcze przed rozpoczęciem dla przerzutu broni. Polska przekazała no, sporą ilość broni, w tym no, ponad dwieście czołgów T siedemdziesiąt dwa e, Ukrainie. No i odgrywa też istotną rolę w Pakcie Północnoatlantyckim, starając się no, pobudzać naszych zachodnich sojuszników do pomocy dla, dla Ukrainy. Wydaje mi się, że, że współcześnie trudno, trudno zapominać o tym, jak, jakim niebezpieczeństwem stanowi niedemokratyczna Rosja pod rządami, pod rządami no, byłego oficera K G B, który odkrył w sobie teraz ten taki nacjonalistyczny duch zew. Miejmy nadzieję, że ta wojna zakończy się w taki sposób, że Ukraina nie będzie poszkodowana, no ale jeśli, jeśli do tego dojdzie, no to też Pakt Północnoatlantycki no, nie będzie mógł tracić czujności, bo byłoby to, byłoby to bardzo poważnym błędem i to nie tylko z, z, z punktu widzenia takich krajów jak Polska, które są teraz tymi państwami frontowymi, ale z punktu widzenia całej demokratycznej Europy.
Dziękuję bardzo. W ramach działalności Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Gdańsku będziemy także w kolejnym roku podnosili niejednokrotnie wątki dotyczące obecności Polski w NATO, a także wyzwań stojących przed tym sojuszem wojskowym. Panie profesorze, za dzisiejszy udział w naszym wideoblogu bardzo serdecznie panu profesorowi dziękuję. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
A ja przypomnę, że zadanie Regionalny Ośrodek Debaty Międzynarodowej w Gdańsku jest finansowane ze środków Ministra Spraw Zagranicznych. Poglądy, opinie, stanowiska prezentowane w czasie tych wystąpień, tych wideoblogów nie są oficjalnym stanowiskiem Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Dziękuję bardzo.